Cześć wszystkim, właśnie chciałbym Wam dzisiaj pokazać taką jedną rzecz, mianowicie taki patent, znaczy patent. Dużo osób do nas wysyła łożyska jednokierunkowe na wariatorach do CFMOTO 520, 625, ogólnie z tych jednocylindrówek, bo 850 tysiączki mają fabrycznie przerobione. No i chciałem Wam dzisiaj tak pokazać troszeczkę to wyjaśnić, bo w skrócie byłoby mi lepiej nawet pokazać Wam na filmiku to niż co chwilę każdemu tłumaczyć z osobna. Mianowicie zobaczcie, łożysko jednokierunkowe blokuje się w prawą stronę, widzicie? Blokuje się. Tu jeszcze jakoś działa, ale już zaczyna szumieć. Słychać, prawda, że szumi. Tutaj mam łożysko, które wysłał do nas klient na naprawę, przeróbkę, to znaczy przeróbkę, które jest blokowane w ogóle. Zobaczcie, tutaj środek w ogóle się nie rusza. Te łożyska też stoją dęba. Słuchajcie, one są fabrycznie smarowane i trzeba byłoby je w ogóle smarować co wyjazd tak naprawdę. Jedyne rozsądne rozwiązanie to jest przeróbka tego łożyska, czyli wyrzucamy ten środek, idziemy pod tokarkę, patrzymy, czy nie ma bicia te łożysko, bo to też trzeba sprawdzać, czy nie jest jakieś tutaj poharatane, jako tutaj widać jakiś ślad. Nabić dwa łożyska nowe japońskie, my na nowych łożyskach składamy takie łożyska. No i nasadzimy tutaj, wtedy to łożysko kręci się i w tą stronę, i w tą stronę. I teraz plusy i minusy tego w ogóle rozwiązania to jest taki, plus oczywiście jest taki, że wam się to już nie rozsypie. To znaczy, że kład sam nie będzie jechał do przodu, czy biegi nie będą ciężko wchodzić, bo jak się łożysko tu rozsypie w środku, tak jak o tutaj, na tym łożysku, to klient właśnie do nas mówił, że on ma taką przyczynę, że biegi mu nie chcą wchodzić albo że sam kład jedzie. No dlatego jedzie, ponieważ tu wszystko jest zablokowane, więc to wszystko, wiecie, to jest zblokowane. Więc trzeba to po prostu przerobić to łożysko, żeby w jedną i w drugą stronę chodziło. No i co jakiś czas te łożyska, które tutaj będą, trzeba będzie też je wymieniać, więc też trzeba sprawdzać co jakiś czas na jakimś przeglądzie. Także przeróbka na pewno to ma plus, że to wam się nigdy nie rozsypie, czyli pojedziecie od domu 50-100 km i na pewno dojedziecie z powrotem do domu. Minusem tego rozwiązania, minusem to jest to, że podczas zjazdu z górek, na przykład przy 1 km na godzinę, będziecie mieli swobodny zjazd. Nie będzie tak zwanego hamowania silnikiem. 850 i 1000 ma fabrycznie zwykłe łożysko, fabrycznie. Czyli klienci jakby na tamtych pojazdach są już, wiecie, przyzwyczajeni od startu, że tam nie ma tego hamowania. Więc to jest jedyna rzecz wady. Ja tu widzę same zalety. Po pierwsze, biegi wam lepiej wchodzą, czy jesteście nawet pod górką. Pod górką jesteście i chcecie bieg wrzucić na przykład z biegu H na R, to wam lepiej zrzucać ten bieg, bo tu jest zawsze łożysko chodzi w jedną i w drugą stronę, tak? Więc wtedy Wam to jest wygodnie. Więc polecam ogólnie tą modyfikację, przeróbkę łożyska jednokierunkowego. To jest taka rzecz, która na pewno Was, udogodnienie jest pewne, tak, przy zmienianiu biegów i na pewno Wam się to nie rozsypie podczas jazdy. Druga rzecz, jak już jesteśmy przy ogólnie całym napędzie układu wariatora, to że tutaj są takie podkładki, zobaczcie. To zależy, jak fabryka składała w Chinach, w CFMOTO. Dają tutaj różne podkładki, w sensie dają 2 sztuki, 3 sztuki, 4 sztuki, 5 sztuk nawet widzieliśmy. Są to półmilimetrowe podkładki, one służą do ustawiania paska względem talerzy. To znaczy, że jak na przykład zarzucicie pasek Gatesa, który jest szerszy od fabryki, to powoduje czasami tak, że ten talerz podczas chodzenia na biegu neutralnym kręci się. No i trzeba zastosować albo dołożyć podkładki, albo odjąć. I słuchajcie, zobaczcie, te półmilimetrowe to jest ogólnie tragedia, to co dają, bo one się wyklepują i czasami nawet klienci nie wiedzą, że tam mieli tę podkładkę, szczególnie ci, którzy mają po 5000 przebiegu. Więc zrobiliśmy coś takiego, że stworzyliśmy takie podkładki podwójne, czyli to jest akurat 2 mm, ale mam jeszcze jedynki tak zwane, czyli to jest tak, jakbyście 4 wkładali te cienkie. Wkładacie taką podkładkę, wkładacie pasek Gatesa i już teoretycznie nie powinno wam ciągnąć. Oczywiście zdarzają się też przypadki, że czasami dać tylko jedynkę potrzeba, albo jedynkę i dwójkę, albo dwójkę. Bo tak jak mówiłem, to wszystko zależy jak w fabryce, wiecie, został <laughs> złożony silnik. No i to jest podkładka, którą trzeba regulować sobie po prostu ten pasek od tych talerzy, prawda, żeby one nie ślizgały się i nie kręcił się ten talerz, bo jak ten kręci się talerz, to wam ciężko biegi wchodzą. Więc tak to trzeba zwracać uwagę. Oczywiście jeszcze na ssaniu może się kręcić ten talerz, bo ma quad podwyższone obroty, więc przez, nie wiem, 5, 6, 5 minut może jeszcze się kręcić, bo ma wyższe obroty, ale jak już spadnie z obrotów, to ten talerz powinien stać. Stać. O, ten talerz, co tutaj jest, akurat wyjęty z tego wałka, powinien stać i się nie kręcić. Także to jest taki film pokazujący, na czym polega przeróbka łożyska jednokierunkowego i też o podkładkach tylnych, że też mają znaczenie przy biegach, jeśli chodzi o wkładanie, zmienianie biegów i to, że na przykład quad wam sam jedzie albo ciężko wam biegi schodzą. Dlatego zachęcam do kontaktu z nami. Ja wam wszystko wytłumaczę, jak już na przykład rozbierzecie taki wariator, ja wam podpowiem, czy potrzebujecie tej podkładki, czy łożysko. No łożysko to akurat polecam naprawdę przerobić, ale z tymi podkładkami to jest, mówię różnie. Najlepiej sobie kupić u nas jedynkę i dwójkę taką podkładkę, czyli 1 mm i 2 mm i regulować sobie, tak? Jak ktoś pasek Gatesa sobie będzie wkładał, no to wkłada tą dwójeczkę czy tam jedynkę i problem z głowy. Jak ktoś oryginał włoży, no to wtedy zazwyczaj bez podkładek wymaga, albo samą tą połówkę wystarczy włożyć, tak? Czy nawet jedynkę naszą.
Więc no, słuchajcie, to jest ktoś jak przy quadach robi CFMOTO tak jak my, no to wiecie, znamy te różne patenty i tutaj jest dużo ustawień, także no musicie brać pod uwagę, że tutaj jest taka konfiguracja, jaka została w fabryce, no to trzeba pod siebie jakby na czas serwisu no, modyfikować pod paski różne, tak mówię, bo różne paski mają różne szerokości, szczególnie te zamienniki. Tyle z mojej strony. Zachęcam do obserwowania naszego kanału. Na pewno wbijajcie na naszego Face'a i Instagrama. Tam dużo rzeczy pokazujemy na temat CFMOTO. Myślę, że ten film Wam pokaże to, na czym polega ta przeróbka łożyska jednokierunkowego i też o tych podkładkach z tyłu na talerzu.